Dziękujemy, Tomku, za to, że zgodziłeś się przyjść do naszego studia i opowiedzieć swoją historię. Zacznijmy od początku. Kiedy zaobserwowałeś pierwsze objawy swojej choroby?
Jakieś pięć sześć lat temu, przy czym to były objawy takie nietypowe, których ja nie kojarzyłem z tym schorzeniem, a raczej, tak jak mnie przekonywano, z wypaleniem zawodowym. Standardowa historia, praca w dużej korporacji, wiele lat na odpowiedzialnym stanowisku. Najłatwiej było powiedzieć syndrom wypalenia, depresji. To, to ładnie się jeszcze jakoś tam nazywa, ja nigdy nie przywiązywałem do tego wagi.
Mhm.
Dopiero później w trakcie, w trakcie analizy kontaktu z lekarzami okazało się, że najprawdopodobniej jest to układ związany z Parkinsonem.
I w pierwszej kolejności jaka była metodyka leczenia?
To znaczy na początku leczono mnie na depresję, więc dostawałem standardowe środki na polepszenie nastroju. Bardzo szybko z nich zrezygnowałem, bo to zauważyłem, nie przynosi spodziewanych efektów. W momencie, w którym już rozpoznano Parkinsona jako, jako jednostkę chorobową, włączono dwa, w zasadzie dwa, dwa lekarstwa. Wiem, że jeden to jest agonista dopaminy, czyli ma pobudzić mój własny organizm do tego, żeby tą dopaminę jeszcze próbować produkować, a drugi to jest stabilizujący jakiś. Ja to biorę od, od, od trzech, dwóch, trzech lat. Nie jestem wspomagany dopaminą, nie jestem suplementowany dopaminą i przed tym się bardzo bronię.
Rozumiem. Jak oceniasz efekty takiego leczenia, które zastosowano w Twoim kierunku?
To znaczy, ja nie wiem, ja jestem laikiem, w związku z tym wypowiadanie się na tematy medyczne jest, jest trudne, natomiast
Efekty. Czy ty to był...
efektów leczenia nie ma, bo, bo, bo nie ma lekarstwa. Z tego co wiem, nie ma lekarstwa.
Tak.
Są efekty takie, że ja normalnie egzystu-, egzystuję, funkcjonuję w miarę prawidłowo, a jeszcze po tym dodatkowym włączeniu środków alternatywnych yy, zupełnie przyzwoicie. Natomiast nie wiem, jakby było, gdybym nie brał tych lekarstw, więc trudno mi się tu jest wypowiadać, żeby być uczciwy. Wiem jedno, nie spodziewam się wyleczenia z żadną z metod stosowanych.
Yy, chodzi o to, żeby komfort życia był na tyle dobry, żebym mógł normalnie sobie funkcjonować. Ja mówię próba bilardowa. To powtarzam jak mantrę, ale to jest dla mnie wyróżnik.
Mhm. Tak, bo interesujesz się bilardem.
To znaczy ja od dłuższego czasu jako rozrywkę grałem w bilard, powiedzmy bardziej niż amatorsko. Może nie profesjonalnie, nie, nie zawodniczo, ale to był taki dla mnie moment, w którym zdałem sobie z tego sprawę, że dotknięta jest prawa ręka, więc jeżeli ona zostanie w stanie dysfunkcji, to ja nie będę mógł grać. Mogę, ale o tym później.
W takim razie, jak trafiłeś na terapię konopną?
To znaczy przypadkiem. Przypadkiem. Przypadkiem przez zasłyszane historie miałem przyjaciela, którego wnuczek choruje na, chorował, choruje na ciężką padaczkę lekooporną. On mi mówił coś o kanabinoidach. Dla mnie to była czarna magia, więc nie myślałem o marihuanie, bo zawsze marihuana ko- kojarzyła mi się z czymś negatywnym. Narkotyk, odium pejoratywne.
Czy nigdy nie stosowałeś wcześniej?
Nie, sześćdziesiąt pięć lat przeżyłem w dziewictwie, w pełnym dziewictwie narkotykowym. Nie próbowałem żadnych używek, e, przepraszam, poza alkoholem i kiedyś papierosami, ale jeśli chodzi o środki odurzające, halucynogenne, nigdy nie widziałem potrzeby czegoś takiego i do głowy by mi nie przyszło, żebym mógł to używać. W związku z tym zupełny przypadek w momencie, kiedy roz-, zaczęła się rozwijać wiedza i postęp, już było wiadomo, że to jest wujek z Korei, wizyta wujka z Korei, bo tak określam to, to co się ze mną dzieje, że zadomowił się u mnie wujek z Korei, Park In Son. Łatwiej to oswoić po prostu, mentalnie.
Z dużym dystansem do tego podchodzisz.
Tak, dokładnie, dokładnie. Mm.
Obawiałeś się czegoś przed pierwszym e, stosowaniem konopi?
Tak, zdecydowanie, zdecydowanie. No, mówi się o uzależnieniu, o, o, o halucynogenach, o jakimś psychoaktywnych środkach.
Psychoaktywnym.
Mnie nigdy to nie było potrzebne. Byłem wystarczająco pobudzony sam z siebie, żeby nie, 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 nie korzystać z tego typu wspomagaczy. Przypadek sprawił, że mieszkam naprzeciwko hospicjum onkologicznego i zobaczyłem plakaty, że otwiera się klinika. A ponieważ nie ukrywam, zrobiłem próbę, nie będę tutaj opowiadał o efektach, bo to, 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 to jest i śmieszne, i, i, i trochę ku przestrodze innych. Żałuję, że nie wiedziałem wcześniej, że nie miałem informacji, że jest coś takiego, co może pomóc.
Czyli po tym jednorazowym zastosowaniu zauważyłeś, że ten tremor, czyli drżenie mięśniowe się znacznie ograniczyło.
Tak, tak, zdecydowanie, zdecydowanie. To zostało później potwierdzone, bo ja później długo, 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 długo nic. Czekaliśmy na, yy, czekaliśmy na yy, zalegalizowanie i otwarcie kliniki. I szokiem była dla mnie pierwsza próba. Pierwsza próba pod kontrolą lekarską, żeby zobaczyć, jak organizm reaguje. To, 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 to było coś niesamowitego. To ja się poczułem tak, jak jakbym nie miał żadnych dysfunkcji. A później, jak już, jak już, jak już, jak już nawiązaliśmy kontakt z kliniką, byłem pod opieką lekarza, jestem pod opieką lekarza, wiem, jak mam brać, co mam brać, wiem, co biorę, bo to są też aspekty, które, o których nie wolno zapominać, że ja przynajmniej w tej chwili, wiedząc, że płacę duże pieniądze, ale wiem, co zażywam, że nie mam...
Leczysz się z pewnego źródła po prostu, masz ten komfort.
Dokładnie, ja się nie boję.
Tak.
Nie boję.
A powiedz mi, wspominałeś o uzależnieniu. Czy na, na jakimś etapie stosowania konopi zauważyłeś u siebie objawy e, takie niepokojące, związane właśnie z przewlekłym stosowaniem?
To znaczy, trudno chyba mówić w moim przypadku o przewlekłym stosowaniu, bo stosuję to, zażywam to od roku czasu, ale z pełną odpowiedzialnością, z pełnym przekonaniem stwierdzam, że nie widzę żadnych objawów uzależnienia. Ja biorę wtedy, kiedy mi jest potrzeba, a bywa, że w ogóle nie biorę. Nie ma czegoś takiego, że ja czekam, tak jak na przykład niektórzy pacjenci z dopaminą, na to, że jest godzina ta i ta, organizm zaczyna dostawać wariacji, bo muszą wziąć. Ja czegoś takiego nie mam.
Mhm.
Biorę wtedy, kiedy idę pograć w bilard, czy muszę wyjść do ludzi, gdzie jednak byłoby to krępujące, bo, bo, bo przyznam się szczerze, dlatego też tu jestem. Ja się nie wstydzę tego, że mnie nawiedzi wujek z Korei.
Mhm.
Ja, ja nie mam na to wpływu. W związku z tym mm, na ogół, na ogół, na ogół mm, ci, którzy wiedzą, no to
Stawiasz dzielnie czoła chorobie, jednym słowem.
to <laughs> znaczy, to znaczy, póki mogę, to się śmieję, bo grałem mimo swojego niskiego wzrostu, grałem też dosyć intensywnie w siatkówkę, ale kiedyś mój brat, który lubi sobie żartować, mówi: nie, ty nie możesz grać z nami w siatkówkę, a na pewno nie przeciwko nam, bo my tego twojego serwu wibrującej ręki nie jesteśmy w stanie odebrać. <laughs> Masz zakaz. No, przestałem grać.
Jakby
Natomiast jeszcze raz podkreślam to, że na dzień dzisiejszy, mówię, na dzień dzisiejszy, stwierdzam, ja osobiście nie widzę żadnych objawów uzależnienia.
A czy gdybyś teraz miał e, przekazać informację innym pacjentom, dać taką wskazówkę, e, co by to było?
Szukajcie profesjonalistów, szukajcie profesjonalistów, którzy wiedzą, co trzeba z tym zrobić, bo ja myślę, że to też nie jest prawda taka y, objawiona, że to jest panaceum na wszystko.
Tak.
Ale trzeba przynajmniej wiedzieć, co się robi, jak, jak się robi i po co się robi. Mnie na przykład y, bardzo uspokoiła kontakt z lekarzem, który mi pomógł, który ma o tym pojęcie, który powiedział, tego się spodziewaj, tego się nie spodziewaj. Ja zdaję sobie z tego sprawę w pełnym wymiarze i, i głęboko jestem przekonany, że ja nie liczę na wyleczenie marihuaną. Ja nie traktuję marihuany jako lekarstwo, bo ja nie wiem, czy ona leczy. Wiem jednak, że nie mam dla mnie alternatywy innej. Medycyna naturalna, konwencjonalna nie oferuje mi nic, co mogłoby mnie wyleczyć. Nie oferuje mi nic, co w moim odczuciu mogłoby mi pomóc lepiej niż marihuana. Przynajmniej na tym etapie. Mówię, mówię to ja, Tomek, z chorobą Parkinsona od pięciu lat. To są moje przemyślenia. Ja nie, nie, nie chcę tutaj mówić o prawdach objawionych.
Tomku, a mógłbyś się podzielić tym wierszem, który mi przekazałeś na samym początku naszej <laughs> rozmowy?
To znaczy, jeżeli, jeżeli to posłuży komuś jako przestroga, yy, ja zastanawiałem się głęboko nad tym, co mnie spotkało.
Pokrzepiający ku prawdzie.
Nie, nie wpadam w rozpacz, nie, nie, nie roztkliwiam się nad sobą, ale ułożyłem taką, ta, taką, taką, ta, takie podsumowanie. Życie pędzi jak pośpieszny, choć go nikt nie prosi o to. A człowiek taki jest pocieszny, że za młodu nie dba o to, żeby w korpo się załapać, być menago albo wyżej, żeby kasy się nachapać i u żłobu być najbliżej. I się cieszy młody głupek, że bez sensu tak zapieprza, a zrozumie, że jest dupek, bo zabrakło mu powietrza.
Dziękuję Ci bardzo.
No, moje autorstwo, więc prawa autorskie <laughs> przekazuję.